Ale no jednak ten system będzie przeglądał wszystko. Wszystko będzie widział.
Nie będzie tam aż tak bardzo wiele zmian widocznych dla użytkownika, a oni z czasem jeszcze mają dużo w zanadrzu.
Wymagają od użytkownika tego, żeby użytkownik kupił jak najdroższego iPhone'a.
Wydaje mi się, że to jest klasyczna, przysłowiowa <laughs> wydymka. Chat, zobacz, że ChatGPT obsługuje język polski, sobie radzi z tym świetnie, nie ma z tym żadnego problemu. Zresztą sztuczna inteligencja ma to do siebie, że ona sama się uczy jednak, więc ona języka też się sama nauczy.
Czemu Apple cały czas tego nie robi?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, z czego to wynika. Natomiast Apple zdaje sobie sprawę, że żeby dojść do poziomu yy, czata G P T od OpenAI, to wydaje mi się, że musieliby poświęcić zbyt dużo zasobów na to, więc oni posiłkują się czatem G P T. Wiem, że jeżeli wyrazisz na to zgodę, to y, te A I w Apple'u y, będzie się wspierało czatem G P T.
No dobrze, no to przejdźmy do tego Apple Intelligence, bo nie da mi dokończyć już, no dobra, no.
Nie, ale y, słuchaj. A... Nie, nie, dobra, to...
Nie, nie, ja, ja zgadzam się, ja zgadzam.
Kurczę, widzisz, ja też mam jeszcze coś poza tym A I. Dobra, powiedzmy o tym A I teraz. To jest najciekawsze dla mnie.
Od razu, dobra, okej. E, to tylko może zacznę od czegoś, bo nie wiem, czy wiesz, ale tak samo jak Siri, e, Apple Intelligence nie będzie dostępne w języku polskim.
Tak, wiem. Mhm.
Czyli jeżeli twój telefon, twój komputer ma ustawiony język polski, to tego nigdy nie włączysz.
Tak.
I taka druga ciekawostka, to będzie dostępne tylko na iPhone'ach piętnaście Pro i piętnaście Pro Max i na MacBookach z M jeden i wyżej.
Kuba, spokojnie.
Inne procesory nie będą, inne, inne procesory nie będą obsługiwane.
Głęboki oddech.
Mm, tylko iPady z M jeden i wyżej będą obsługiwane, żadne inne nie będą. E, I Apple Watch też chyba od wersji szóst-, szóstej czy siódmej wzwyż będą obsługiwane, więc tak naprawdę bardzo mała grupa, e, odbiorców, odbiorców to dostanie.
Użytkowników. Tak. No ja niestety z moim MacBookiem z y, Intelem i piątką nie dostanę.
No. Może wiesz, wiesz, to powiem tak, Ma-, MacBooki i iPady z M jeden są dostępne już długo na rynku, e, więc, więc dużo użytkowników prawdopodobnie już nie ma.
Długo, rozumiem, tak.
E, ale jeżeli chodzi o iPhony, to wypuszczenie, e, Apple Intelligence tylko do iPhone'a piętnaście Pro i piętnaście Pro Max jest według mnie jakiś gwóźdź do trumny przecież.
Nie, to wiesz co?
To są najdroższe iPhony na rynku i mało kto tak naprawdę je ma, no ludzie, no.
Tak. Wiesz co, wydaje mi się, że to jest klasyczna, przysłowiowa <laughs> wydymka klienta, który ma starszego iPhone'a, żeby go wymienił na nowszego.
Ojej.
No po co mają dawać w iPhone'ach trzynaście i trzynaście? Wydaje mi się, że to nie jest problem sprzętowy, że te iPhony by nie udźwignęły tego super A I od Apple'a, bo to, to nie jest problem raczej. Tylko po prostu chodzi o to, żeby wymienić, wymienić sprzęt i wydać ponownie kasę na nowy telefon.
No też tak uważam.
Tak mi się przynajmniej wydaje. No więc klasyczna wydymka. Przepraszam, że to będę...
No ale, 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 no, ale nowy sprzęt, wiesz, nowy nowym sprzętem, ale to zostały tylko iPhony z tej najwyższej półki.
<laughs> Tak, to jest...
Czyli tylko ta wersja Pro.
Mhm, tak.
Nawet iPhony piętnaście nie dostały tego.
Mhm.
To jest według mnie straszne. Okej, żeby dostały wszystkie iPhony piętnaście, no to jeszcze może bym to w jakiś sposób zrozumiał. Ale tutaj wymagają od użytkownika tego, żeby użytkownik kupił jak najdroższego iPhone'a, żeby mógł z tego korzystać. I co ci z tego, że ty włączysz na swoim MacBooku, czy na swoim em, iPadzie, bo te iPady i MacBooki z M jeden to były, no przepraszam, są tańsze niż iPhony piętnaście Pro i piętnaście Pro Max.
No już dość... Tak, tak.
One są po prostu tańsze, więc użytkownicy mogły je mieć, a mogły nie mieć iPhone'a piętnaście Pro.
Mhm. Tak.
Jaki sens to byłoby dla użytkownika włączać tylko to na MacBooku, kiedy na, na iPhone'ie nie mógłby tego włączyć?
Aha, chodzi tobie, że ta integracja między systemami też, yy, te A I żeby się integrowało, tak? Że masz to na, na, i na laptopie, i na iPadzie, i na telefonie.
No, no Kuba, no jeżeli, no jeżeli korzystasz z jakiejś funkcji, no to chciałbyś z niej korzystać wszędzie, w każdym urządzeniu.
Okej, rozumiem.
Jak już, jak już się wrzuciłeś w ten system, e, płacisz za to, że masz wszystkie sprzęty, trzymasz się jednego środowiska i nagle oni ci mówią, sorry, masz zbyt taniego iPhone'a. No naprawdę?
Okej, no to posłuchaj, to się skończy tak, że ludzie będą pisali wiadomości tekstowe tylko na iPadzie, bo tam jest A I i będzie im redagował i sprawdzał tekst, bo na iPhone'ie nie będzie tak się działo.
No tak to wygląda właśnie.
No tak, no to
Ale to asystent Google, dla mnie Apple Intelligence to nie jest tylko redagowanie sprzętu, ale to też jest to inne działanie Siri, bo ona tam jest bardziej, nie wiem, rozumna, jak to po polsku powiedzieć. Ona dużo bardziej próbuje zrozumieć to, to co ty chcesz powiedzieć. Oni to prezentowali w ten sposób, że jeżeli zapytasz jej o pogodę w jakimś parku i po chwili poprosisz ją o to, żeby do kalendarza dodała twój wyjazd rowerowy, to ona założy, że ten wyjazd rowerowy będzie się odbywał w tym parku i to znaczy, czyli ona będzie cię bardziej tak jakby słuchała. No i to też daje tylko i wyłącznie Apple Intelligence. Czyli oni dają do Siri jakieś rozszerzenie, ale one nie będzie dostępne na wszystkich iPhone'ach, tylko na wybranych.
nie wiem, no zobaczymy.
No i
Trudno też, Kamil, wiesz co, trudno mi się wydaje, że też do końca przewidywać, jak to będzie wyglądać. To trzeba by sprawdzić rzeczywiście realnie, jak, jak oni podejdą do tego problemu. Nie wiem, nie wiem, jak to będzie. No. Ty masz, masz piętnastkę? Masz piętnastkę. I Pro, no, no to będziesz mógł wytestować.
mam piętnaście Pro.
Jak do ciebie przyjadę, to, to sprawdzę.
Pod...
Mi się w tym A I bardzo podoba to... Nie wiem, to nie można mówić. A można A I mówić.
To nie jest A I.
No to jest A I.
No właśnie, znaczy, no ale to skrót jest od Apple Intelligence, to nie jest, to nie jest A I.
Skrót A I to A I. No skrót, tak, skrót brzmi tak samo, jak, je, jak go przeczytasz.
Oni to specjalnie może zrobili marketingowo.
No specjalnie, ale mi się bardzo podoba w tym też to, że będzie tam rzeczywiście takie mm, okienko interaktywne tych, tych funkcji inteligentnych, że możesz przytrzymać i tam ci się pojawi okienko. Będziesz mógł też do, wybrać, jakie tam sobie funkcje chcesz, z jakiej funkcji tego A I chcesz skorzystać. Tego rzeczywiście nigdzie nie ma. Wydaje mi się, że to jest ciekawe. I, i to mi się bardzo spodobało.
Mhm.
No wiadomo, takie rzeczy jak tłumaczenie tekstów, redagowanie tych tekstów lepiej, tworzenie, był tam też wątek tworzenia obrazków, yy, ze szkiców tworzyć ci prawdziwy obrazek. Mm.
To jest świetne, bardzo mi się to podoba. Też sobie to zapisałem właśnie w iPadzie, jak coś szkicujesz i to on ci właśnie włoży te generowanie obrazów.
To w iPadzie ciekawe jest tak.
Ja jestem bardzo przeciwny jako grafik e, generowaniu obrazów, to nie z tego powodu, że tam ludzie krzyczą, że to zabiera mi pracę, broń Boże, tak nie uważam, e, tylko nie lubię tego, mi się nie podoba. Lubię tworzyć coś sam, nie lubię tego oddawać maszynie i sam styl generowania tych obrazów mi nie leży totalnie, ale w takiej sytuacji, kiedy coś sobie szkicujesz w iPadzie i on może to sobie przełożyć na coś lepiej wyglądającego niż twój szkic, to według mnie bardzo fajne wykorzystanie generowania obrazów.
Mhm. No, tak, no. Mhm. Tak, ale też ten system generowania obrazków, jakichś takich emoji, tam będzie bardzo uproszczony, bo będzie można sobie wrzucić jakieś takie dymki. Była taka prezentacja, gdzie, gdzie wrzucasz dymki, na przykład, nie wiem, tam był chyba kotek, yy, impreza i, i, i kucharz chyba, tak? I wygenerowała te kotka na imprezie, który był kucharzem. Taki, taką emotkę i tam może ktoś to wrzucił na czata.
Mhm.
No nie wiem, może, nie wiem, ja nie korzystam aż tak bardzo z, z, ta, z takich emoji, szczególnie zaawansowanych, takich bardziej basicowych. No może to będzie fajne. Na pewno to będzie bardzo proste i wydaje mi się, że to spowoduje, że użytkownicy będą z tego korzystać częściej. Właśnie prostota, tak, prostota użytkowania tego dla, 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 dla użytkownika jest tutaj ważna.
Dużo, bardzo dużo szerzej. Mhm.
I to też się na pewno rozwinie w tym kierunku.
To, to, co jest, to, co jest ciekawe, to obecnie generowanie obrazów jest płatne. Czyli ty, żeby mieć to w dobrej jakości, musisz i w dobrej rozdzielczości, ty musisz zapłacić dla konkretnej firmy.
Tak.
Taka jedna z bardziej znanych to jest chyba DALL-E, chyba tak się oni nazywają.
Mhm.
I tam właśnie płacisz na abonament i za wygenerowanie grafiki po prostu płacisz. No ale tam podstawą jest to, co mówisz, czyli wpisanie konkretnej frazy i tej frazy też musisz się nauczyć pisać, żeby te, ten, te A I ci wyrozumiało i generowało obrazy tak, jak ty potrzebujesz. No kiedy te Apple, kiedy Apple stworzyło e, taki system, że ty możesz właśnie tymi chmurkami zebrać frazy, czyli ty nie musisz napisać jednego zdania, tylko w tych chmurkach zbierzesz różne rzeczy, to to jest dużo bardziej przejrzyste e, pod względem U X-a dla użytkowników.
Tak.
Naprawdę dużo, dużo przejrzyściej to wygląda, kiedy użytkownik widzi konkretne elementy tej grafiki, jakie A I ma tobie wy, wy, wygenerować.
Tak, i, i, i właśnie dlatego to jest ciekawe, to o czym mówisz, to jest ciekawy wątek i właśnie to daje siłę, mi się wydaje, w Apple'u tutaj. Natomiast genero- a propos generowania tych grafik, no wiesz, jeżeli to też pytanie, jak będzie zaawansowany ten generator tej grafiki. Tam był przykład jakiejś takiego, nie wiem, takiej kopuły jakiejś, coś tam było chyba, tak, takiej jakiejś greckiej architektury.
Mhm.
No to było, to ten obraz wygenerowany tam nie wygląda jakoś cudownie, tak szczerze powiedziawszy.
Bardzo rysunkowo wygląda.
Bardzo wyglądał rysunkowo, tak nie było dużo szczegółów tam. I wiem, że Nvidia też operuje takim dość zaawansowanym systemem A I do generowania obrazów i oni udostępnili użytkownikom, wydaje mi się, że w ramach testu, w ramach zaprezentowania technologii bardziej, taki prosty generator yy, też obrazów A I i to wyglądało na takiej zasadzie, że miałeś kolorki.
Mhm.
Na przykład zielony to był las, prawda, niebieski to była woda i można było sobie jakieś tam ym, krajobrazy generować. I tam zamazowałeś tu kawałek obrazka, dałeś na zielono, tu na niebiesko i to by to generowało.
Pamiętam to.
No i to też takie było, takie podstawowe A I. To może to bardziej w tą stronę tutaj pójdzie. No ciekawe, ciekawe to jest zdecydowanie.
Mhm, może i tak.
No natomiast ja tam jakichś takich bardzo istotnych funkcji, które zmieniają użytkowanie telefonu, aż nie zauważyłem. Nie wiem, Kamil, czy coś dla ciebie takiego było rewolucyjnego w tym A I? Okej, wprowadzili, to jest taki początek.
Hmm.
Wydaje mi się, że zrobili to, że chcą polecieć na hypie, że to wprowadzają teraz. Nie będzie tam aż tak bardzo wiele zmian widocznych dla użytkownika, a oni z czasem jeszcze mają dużo w zanadrzu.
Hmm, to, co mi się spodobało, na pewno wgląd Siri w twoje, e, w twoje wszystkie aplikacje, czyli ty możesz e, zapytać, czy ty, tak patrzę, czy mi się czasem ona co chwilę nie włącza na telefonie.
Żeby ci tak jak w poprzednim odcinku nie wyłączyło świateł w domu.
E, nie było przecież tak, na szczęście.
No nie było, ale blisko byliśmy.
Byliśmy blisko. E, chodzi mi o to, że mm, możesz poprosić Siri o to, żeby sprawdziła na przykład tobie to, e, o której godzinie masz lot i ona przejrzy twojego maila i z poziomu tej aplikacji da ci znać, kiedy masz ten lot. To jest według mnie ciekawe i przerażające, bo ona będzie miała bardzo duży wgląd w twoje aplikacje. Mówię ona, to ja nie wiem, że to nie jest osoba, ale no jednak ten system będzie przeglądał wszystko.
Ten system, tak.
Wszystko będzie widział. No tam oni się bardzo reklamują prywatnością w Apple'u i z możliwościami tego, jak bardzo to wszystko jest szyfrowane i że Siri tylko te rzeczy mm, będzie sprawdzała i automatycznie z pamięci podręcznej usuwała, to nie będzie nigdzie wysyłane. E, no to, to jest to, to jest to, co mi się podoba. Czyli właśnie ten, ten wgląd w inne aplikacje. Możesz naprawdę dużo więcej będziesz mógł tą e, Siri zrobić. I tak teraz, żeby z niej korzystać w obecnej sytuacji, to trzeba było konkretną komendę powiedzieć. To było bardzo prymitywne, ale funkcjonalne. A tutaj jednak ona się trochę rozwinie, e, dużo szerzej będzie mogła działać w obrębie twojego dnia codziennego. No i ten chat G P T, fajnie, że on jest E, że nie próbują go udawać. Czyli Siri nagle mówi, że tak wprost mówi, ty, ja więcej nie dam rady zrobić, może chcesz sięgnąć po, po chat G P T. Chyba, chyba to jest ciekawy krok. Dosyć, dosyć taki nieprzewidywalny, jeżeli chodzi o Apple'a, bo Apple jednak lubi wszystko robić swoje e, i nie lubi pokazywać, że coś mu nie wyszło albo nie mieli na to e, czasu, przestrzeni czy pieniędzy. No i tak zrobili w tej sytuacji. Czyli ewidentnie połączyli Siri z czatem G P T.
Tak, i to podejrzewam, że będzie dostępna najnowsza wersja yy, chyba cztery zero, tak?
cztery zero, tak zwane Omni z łaciny, ale miałeś okazję korzystać z tego czatu G P T?
Tak, jak mm, testowałem y, ChatGPT w takiej formie bardziej pisanej, desktopowej. Nie, nie używałem tego w formie aplikacji.
Polecam Ci aplikację, Kuba.
Ale mówisz, aha, ty mów, ja wiem o czym, bo ty pewnie dążysz do rozmawiania z czatem G P T.
Całość odcinka posłuchasz na platformach Spotify i Apple Podcast.